Witajcie ludziska. Kontynuujemy grę w S A S Secure Tomorrow. Tym razem wchodzimy do Camp Century, czyli mamy jeden gracz. Wczytaj grę. Autozapis, poziom dziesiąty. Niech się odpali. Jestem ciekaw, jak to będzie z głośnością. No ale dobra. Mhm. Tak, tak. Wchodzimy teraz do środka do całej bazy z reaktorem atomowym, czyli jak coś nie pójdzie, to wszystko pójdzie w cholerę. No. Właśnie w cholerę. Mm. To niech się załaduje. Dziękuję. Szybciej.
Search the underground facilities, secure nukes, find and eliminate the Cold Path leaders.
Chwila, ja szybko ustawię dźwięk. Może być. Wszelki wypadek trochę go przyciszę.
Get ready!
Ja pod farmą noktowizor, dobra. Ech, tak lepiej. O, prądem dostałem, cholera, jasna. Pierwszy raz mi się to zdarzyło. <laughs> Dobra. No otwiera, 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 otwiera. Nie mam czasu. Nagrywa się, nagrywa. Dobra. E, cały czas nie zmieniłem tego ustawienia cholernego. Pod X jest latarka, C kucam. V jest noktowizor. Cholera. Kto wymyśli, żeby dać nóż pod kontrol? A to nasz, dobra. Ludzie, nie strasz. Jedyne wejście, a ten mnie tu straszyć będzie. Mhm. Saving. Znowu otwieramy. A, F się otwiera. Sprawdźmy to, co my tu mamy. A, to jest wróg. Wróg. Coś jeszcze? Ła, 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 ła. Jednak. O, dobra, odbił się. Znowu się odbiłem. O, tym razem wpadł.
Szybciej przeładowuj tego gnata, nie mam całego dnia. O ludzie. Nie. Jeszcze trochę i zahaczyły się to biurko tą. To jest spółka tą ręką, cholera. Słów zapominam. Gaśnica, gaśnica. O, w końcu ja otwieram. Szybciej. Chodzimy. No i F. Terem, tem, tem. Cisza, spokój przez pięć sekund. No, jakże inaczej, jesteśmy przez w sercu, w sercu bazy wroga, nie? Ogień. Ludzie. Napisałem to do dupy. Już kolega postanowił uciekać. Halo, majster! Już chyba czysto. Prawda, oni się ruszyli, to musi być czysto. Tutaj wspinamy się na drabinkę. Yy, przeładujmy wszystko, co się da przeładować jeszcze. I M cztery. Szkoda, że nie ma motywu jak w metro z ładowaniem latarki, ale to nie miałoby sensu w takiej grze. Tutaj mamy wszystko, co najlepsze.
Room clear.
Room clear, room, room clear. Tu, tu, tu. Saving. Tuż przed miejscem o, o, docelowym. No chodzimy ładnie. Gdzie teraz? Gdzieś tu. Tu, tu, tu. Ła, co? Co jest, co jest, co jest? No ludzie, ale mnie zbugowało. Tam jest. Widzę cię. Ciebie też. Strzelam na pałę. Ja nie będę strzelał na pałę. To jeszcze padł. Schowam, przeładuję ten magazynek cały, ale on już dobiegł, czyli czysto. Zamknij te drzwi. Eee, tutaj idziemy. It, fuck. Tędy, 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 szybko, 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 bez zbędnego pitolenia idziemy. Jeszcze nie zginąłem, jest dobrze. Jeszcze tu jest. O. Ale zaraz to się stanie, więc... Trudne. Osłonowym.
No, słonowy powinien się wystawić, ale... Bywa. No, skopa w drzwi, pewnie nikt nas nie usłyszy. Czysto, czysto, wąż przeciwpożarowy. A jak wybuchnie reaktor atomowy, to nikt nie zdąży do tego dobiec. Jest to jakaś skrzyneczka z czymś fajnym? Nie ma. Mi się ammo zaczyna kończyć do M cztery.
Saber one, be advised. You are closing to the target. Stay sharp.
Mhm. Ciekawe, gdzie ten drugi oddział. A mi się zaraz sam skończy, cholera. To jest mój, prawda? Tylko jak oni, gdzie oni przebrali stroje z tych? Mm, gdzie wróg? Tam. Ten pistolet jest do dupy. Jak w innych grach lubię latać z gnatem, to tutaj nie. Za fuck? Tego się nie spodziewałem. To było kompletnie zaskoczenie. A, reload, szybko. Co tu się stało? Nie mam bladego pojęcia. No ale dobra. Rampa. I jeszcze trochę niżej. Tu. Nie mam bladego pojęcia, co się tu przed chwilą stało. Chyba jestem za szybko wyrwałem do przodu. Sprawdźmy na noktowizorze.
Saber one, be advised. You are closing to the target.
Zbliżamy się do celu, bądźmy ostrożni, wchodzimy z kopa, tak jesteśmy ostrożni.
Stay sharp.
On, on, nikt tego nie usłyszał, wyważanych drzwi, super. Nie wiem, macie granaty, coś, mi się ammo kończy. Yy, jeszcze jeden, cholera. Nie wyszło. No wiem, że wróg przed nami na piętrze, ale ustawmy się w lepszej pozycji strzelania. Dobra, czysto, to nie ma już co reloadować. Ale czemu ten gnat się znowu nie przeładował? No. A ja wezmę shotguna. To jest bardziej optymalne rozwiązanie niż pistolet. Też na pewno mniej celny. Co za cholerę, ja z tego shotguna celuję.
Targa ze sobą sto ammo do Szogiego. Ja pierdzielę, to nie ma sensu. Jest tak, ammo, ammo, granaty, od cholery granatów, dobrze. Ammo dałem cztery. I więcej ammo dałem cztery. Mi pasi. Jedziemy. Uff, znowu saving. Fatalnie wygląda zapisywanie stanu w tej grze.
Enemies on catwalks.
A tutaj jeszcze trzeba się myśli na baczności w tym Camp Century. Nie dość, że... Ła, ła, ła. Chyba mnie zabił prąd. No właśnie, o to mi chodzi. Albo jakaś menda w czarnym przebraniu stoi za jakimś kontenerem czy czymś i gotowe. Ale dobrze, tuż obok był safe. Nie, nie mógłbym tu prąd zabić, nie wiem, co mnie zabił.
Enemies on catwalks.
No, co jest? Że tam nie było nikogo. Chyba jeśli nigdy tego nie przejdę, się wkurzę i wyłączę nagrywanie.
Enemies on catwalks.
Tu jest menda. Nasz. Nasz. Jeszcze na szczęście. Naprawdę. Fuck, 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 fuck. Wiecie, noktowizora, latarki, wy tu jesteście pod kompletnym ostrzałem wroga. Są pierdyliardy balustrad, nie wiecie gdzie kto stoi, po prostu strzelają do was i chuj. To mniej więcej w takiej sytuacji. A nas się zbugował. Zabili go? Mm. Chyba doleciał, nie? No tak średnio, ale... O, shit!
Znowu pudło. Teraz doleciał. No i tak się tam na górę muszę dostać, więc... Cholera. Ale jebo. Uff, dobra. Ale żyję. Jeszcze. Uwaga tu na prądy. Gdzieś tutaj. O, o, nie, o shit. Heckler Red Koch był. Dobra. Save'ik jest, jedziemy dalej. Mm, tak, tutaj coś się trzeba zrobić. Dobra, ekstremalnie szybko zakręcony.
Get over there!
A tego co już się nie spodziewałem, bo... Bo ja go zabiłem pierwszy. Ale dobra, nie ma co patrzeć. Save'ik był tuż obok. No przepuść mnie! Boże. No. Holender jasny. Dobra. Ja też mam granaty, nie? No. Zaraz się przekonają. A, skończył się. Ale ich się pozbyłem. Dobra, tu jest jeszcze spokój. No i ciśniemy dalej na górę. Oj, to się Holender jasny źle skończy. A takie pytanko. Wolicie bardziej T P S-y czy F P S-y? Jak ktoś nie, nie ogarnia, o co chodzi, to z trzeciej osoby czy z pierwszej osoby. Ja nie wiem. To w Ghost Recona uwielbiam grać. Chyba nawet nakręcę coś z niego. Ale zabawa jest przednia wtedy. Ale znowuż oczywiście nie ma takiego yy, feelingu strzelania, że widzisz dokładnie broń. Oczywiście jak podejdziesz do osłony, wycelujesz wszystko, to ładnie wszystko widać, nie? Ale czasami no, nie wiesz, co jest przed tobą, bo postać ci zasłania.
Shite! Clear.
Dobra, czysto, idziemy dalej. Dobra, dostaliśmy się tu gdzieś. Klikamy.
Saber one, you are entering the Cold Path facilities. On Objective, secure the explosives. Find and eliminate the targets. Watch your six, lads.
Nie wiem, ile jeszcze misji przed nami.
Cheval and Zere must have felt we were hard on their heels. We knew we were getting close because their people were fighting more and more desperately. We needed to kill the leaders of Cold Path before the whole area would vanish in one great radioactive ball of fire.
Chwileczkę. Dobra. Znowu mi się ammo kończy. Jest coś. Przepuść mnie. Dobra, nie ma ammo. Cholera. Przydałoby się. Mhm.
I see tangos!
Yy, gdzie? Posta. Dobra. Nie wiem, gdzie, gdzie tego przeciwnika. Serio.
I need cover! Empty.
A o tych co już zapomniałem. Da się otworzyć tą skrzyneczkę? Ej, nie. A może którąś? Ta, ta, też nie. Dobra. Ja, sorry, nie tędy, nie tędy, nie tędy. Oni tam dalej na górze jełopy czekają. A ja mam się przedostać tędy. Zeskoczą? Zeskoczyli chyba. Chyba. Tędy nic nie zdziałamy. A, ustawiamy się, dobra.
Stack up! Get ready!
Cholera!
Take point.
Ja nie pamiętałem, że to jest zejście w dół. Takie ekstremalne.
Check the stairs.
Padł? Padł. Sprawdź schody. Ale safe jest. Save'ik jest. O, nie, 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 nie. Cholera. Nie wiem, iść w dół. Ale save'ik był tuż obok, więc nie ma co się bać. Idę tędy. Check the stairs, check the stairs. Czysto, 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 czysto. Też czysto. Ja otwieram.
Engaging! Let
Dzięki. Czysto. Teraz ogarnę co. Tu. Dostał. Dobra, spadam stąd. Ja sobie nie będę ryzykował. Jakby się zamknęły. Łędut! A, chciałoby się mnie zjarać. A, chciałoby się, kurde. Tędy nie przejdę, tędy przejdę.
Clear! Clear!
Gówno, a nie krill. Krill. Oni naprawdę są czasem ślepi, więc nie zwracacie na to uwagi, tak będziecie wszystko musieli sami robić. Tep, tep, tep. Tam nie podchodźcie. To save. Jak spadam, super. Terem, tem, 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 tem. Terem, tem, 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 tem. Zamknięte. Tutaj. jedenaście naboi. You know?
Targets neutralized.
Zginął.
Check the stairs.
Mm, chwila. Szagi. Zbieramy. Czysto, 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 czysto. Tam nie będzie czysto już na pewno.
Take point, mate.
Dobra, dwóch po problemie. Teren sprawdzony. Strata, tata tutaj. Przestań strzelać z tego koła. Aha. Ja. Ruszycie się? Nie, nie ruszą się, więc jesteśmy zdani na siebie, póki tutaj nie dojdziemy. Czyli teraz. Dobra, to oni już się ruszyć powinni. Idą? Patrzcie, jak szybko przeszli. No normalnie. Człowiek idzie, roz-, odwala brudną robotę i ci przychodzą na gotowca. No ale tak najlepiej, nie? Lepiej mieć wszystko zrobione.
Let's go, lads.
To by tak nie chciał. Zabiłem go, zabiłem.
Chwileczkę. A se tu poszczelam. Czysto tam na dół w sumie mamy się dostać chyba. Tam za pierwszym razem. Mm, Zariana zestrzeliłem, skąd chyba był jakiś bug w grze i zestrzeliłem go już tu z samej góry. Kiedy cały ten etap miałem pominięty. Nie, nie stąd, stąd go zestrzeliłem. Bo tu jest chyba ktoś. No właśnie. Stąd go strzelimy. To już w sumie będzie koniec gry. O, tu magazynek, a ja się zamykam.
Don't even blink! Where's Cheval?
Do you fancy a game of chess sometimes, Harris?
What are you babbling about?
You see, in chess there is a principle saying that if you can't win, try to force a draw.
Captain, he set the bomb. We've got eleven minutes.
Forget the draw, Zarian. How do I disable the bomb?
Fuck off.
You're dying! You still have a chance! The code's quick!
Who dares wins, Captain.
Check and mate. All units, Zarian is dead. He set the bomb. We've got ten minutes before it explodes. Sable one to H Q. We don't have the time to evac using the way we came here. Awaiting instructions.
Stand by, Saber one. Captain, there's a fan over you. Above it, there's a shaft leading outside. Step aside and we'll try to blow it out of the way and toss you a rope.
Minus three minutes for evac. We won't be able to reach a safe distance afterwards.
Bloody hell, I'm too old for this shit. Roger that, six four, waiting for extraction. Hook up! Of course, Cheval was not inside the base. He disappeared again. But not for long. Zarian was indispensable for him, and we targeted his contacts, thus tightening his noose. It was enough to wait until Cheval makes a mistake.
No I było bum.
We've lost the battle in Camp Century, but the war continues.
Kurde.
Zarian died for the cause. He diverted their attention from other important enterprises.
What enterprises, boss?
It's too early to talk about it. You'll hear it when the time is right. The entire world will hear about it. I've learned much. We won't let them set us up so easily.
Flashbang! Drop it, twat! Drop the gun down on the floor!
A więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że będzie się wam to przyjemnie oglądać. Mi się gra nawet przyjemnie, więc jeżeli ktoś ma słabszy sprzęt i no, nie za duży budżet, gra może poznać. Pograć. Multi jest nawet fajne, jeżeli tylko ludzi się znajdzie, a grają. Mm. Tak. Przecież jeszcze gra jest zakazana w Wielkiej Brytanii. Taki tip. Mm. A więc dobra. Jeżeli się podobało, jeżeli tak, komentujcie, subskrybujcie, dajcie lajka. A więc do zobaczenia, ludziska, i cześć.